Siema wszystkim. Dzisiaj w tym odcinku jest kolejna część grania w Getting Over It, chyba już czwarta. Więc zaczynamy. Ostatnio tutaj przyszedłem, żebym na przykład nie spadł, gdybym włączył grę. No i nie spadłem. Dobra, prawie spadłem teraz. Zmienię czułość myszki, bo coś niska jest. Dobra. Dobra, jesteśmy tutaj. Teraz tu. Te pomarańcze, czy mandarynki, cokolwiek to jest. Git. Idziemy tutaj. Elegancko. Oj, nawet nam się udało tutaj wylądować chyba. Dobra, dzisiaj na pewno damy radę to przejść. Damy radę.
Przynajmniej już nie spadam tak od razu. Mówiąc nie od razu, chodziło mi o to, że nie spadałam po sekundzie, lecz spadam po 3 sekundach. Dobra. No, dajcie mi tam przejść. Dobra. Okej, pyk, pyk, myk, cyk. Dobra, już jesteśmy. Prawie. Tak, jesteśmy. Dobra, wspinamy się. Tylko nie spadamy. Proszę, dzisiaj chcę, żebym to przeszedł. I żebym nie spadł, tak jak ostatnio. Dobra, dodam radę. Jej! Udało się! Jest! W końcu. O Jezu, nie, to jest... Nie, nie, nie. Za pierwszym razem to mnie nawet w miarę przestraszyło.
Nie, na milion procent na pewno dzisiaj nie pokonam tej gry. Na milion procent. O, ale w końcu ten typ coś nowego powiedział. Nowego, mówiąc, że coś nowego, chodziło mi o to, że nie mówi teraz coś, co... Nie mówi, że dyktuje jakby to, co ktoś kiedyś powiedział, tylko mówi fabułę gry dalszą. Czekaj, nie mówcie, że stąd muszę. Nie. Czekaj. Przynajmniej teraz nie muszę się tak bardzo bać, że spadnę na sam dół, bo tutaj chyba się nie da na razie tak spaść. Gdyby się okazało, że teraz trzeba byłoby zakończyć odcinek. Nie, że trzeba byłoby, ale na przykład bym spadł na sam dół jakimś cudem, a nie dotarłbym jeszcze tutaj, to napiszcie w komentarzach, jak mam to przejść. O, dobra, chyba już wiem jak. Ale nie jestem pewny. Zdaje mi się, że są dwie opcje. Albo ta, że stąd jakby, albo ta z tego kamienia małego. Z tego kamienia małego jest dla mnie za trudno, więc spróbuję stąd. O, dobra. O, ta czapka się... Dobra, fajnie, zepchnąłem czapkę. Ej, czekajcie, nie mówcie, że jak tutaj spadnę. Co to jest? A. O Jezu, już się bałem. Ale dobra, to nie jest jakieś trudne. W ogóle jak wczoraj rozmawiałam z kolegą, to się bardzo zdziwił, jak mu powiedziałam, że to jest Rage Game. On tak mówił, a ja mu powiedziałam, że to mi sprawia przyjemność, jak gram w tą grę. Się bardzo zdziwił.
Dobra, zdaje mi się, że trzeba z tego kowadła jakby się odbić w górę. Dobra, spróbuję jeszcze raz tędy. O, dobra, wysoko się odbija. O, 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 o. To jest śnieg na tych kamykach, czy to są takie wzory na tych kamykach? Nie wiem, ciekawi mnie to. Dobra, zdaje mi się, że trzeba tamtędy iść, bo tam widziałem jakąś kulę śniegu. Nie, help, gdzie mam iść? Aha. No, serio? Kurde. Może być trudniejsze niż mi się wydawało. Bo normalnie to nie jest trudne, te jakby, że muszę tutaj skakać. Tylko trudne jest to, że nie wiem, jak tam wygląda, bo nie chciałam oglądać, bo nie chciałam robić spoilerów. Żebym od razu tak pokonał tę grę. Jestem ciekaw, czy jestem jedynym, albo pierwszym, albo jednym z pierwszych polskich youtuberów, którzy nagrywają właśnie gameplay stąd. Na pewno jestem pierwszą osobą z Polski, która nagrywa to i która mówi, że sprawia mu to przyjemność. Bo nie wiem, ja jakby się może trochę relaksuję w tej grze, jeśli można tak uznać. W sensie im dalej jestem, tym bardziej mnie ciekawi, jakie są przeszkody, bo już wiem, jakie jest zakończenie, ale ciekawi mnie jakby, jakie są przeszkody. I chyba to mi najbardziej robi przyjemność.
Dobra, zobaczymy, jak tam się to czapka miewa. Nie, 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 nie. O Jezu, Jezu, nie, nie. Dobra, to chyba był zły pomysł. No ale patrząc tak, to chyba dobrze. No. Dobra, jeszcze chwilę spróbuję. I siup spadłem. Dobra. Powiedzcie, czy znacie jakieś jeszcze sposoby, żeby przejść o tą górę, o tą część? Bo wiem, że ona jest możliwa, wiem, że ona nie jest tak trudna jak tamta część gry, gdzie były te pomarańcze. Ale to jednak jest dalej trudne. W sensie trzeba mieć cierpliwość. To nie jest takie hop siup. O, dobra. Chyba zaczaiłem. No ale to był akurat przypadek. A nie, dobra, zaczaiłem. Chyba w miarę. Nie, nie, nie. Ajajajajaj, dobra, jeszcze raz, jeszcze raz.
Nie. Dobra, ale przynajmniej wiem, przynajmniej zaczaiłem, o co tutaj chodzi. Że muszę stąd jakby skoczyć. O tak. Gościu to nie jest wyćwiczone. Tylko teoria. Zdaje mi się, że pod tamtym filmem zapomniałem dać w opisie moją nazwę Discorda, więc ją dam pod tym filmem. I siup, spadłem znów. Dobra, mam jeszcze chwilę. O, dobra, dobra. Jeszcze około 10 minut odcinka, może trochę mniej. Ale spokojnie, bo niedługo będzie kolejna część. Siup, dobra. Dobra, już chyba zaczaiłem. Trzeba z tego kowadełka z rogu. Pyk. Może bardziej z rogu.
O, stąd. No. Dobra, dobra. Dalej to już z górki. Nie. <laughs> Jednak nie, dobra. Cofam słowa. Dobra. O, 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 o. Dobra, dobra, dobra. Pyk, pyk, pyk. Pyk. Okej. Teraz stąd skoczyć. Nie, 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 nie. <laughs> Dobra, jeszcze jedna szansa. Mi się uda w ogóle tutaj wspiąć. I tam przez to kowadło i potem na śnieżki. I jak znów spadnę, to już zakończę odcinek, bo i tak bardzo dużo to było dla mnie. No, bo i tak już będę musiał zakończyć odcinek, mam jeszcze tam rzeczy do zrobienia. Ale jak już mówiłem wcześniej, nie martwcie się, bo niedługo po tym będzie nowy odcinek. W sensie dalsza część z gameplayu. Nie, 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 nie. Dobra, dobra. Jeszcze raz, jeszcze raz.
Ajajajajaj. Nie, dobra, nie, nawet nie wiem, czy przejdę te śnieżki w tym odcinku. Nie wiem, czy to przejdę. Bo albo zapomniałem, jak to się przechodzi, albo po prostu jakby no, zapomniałem chyba. Może stąd? Dobra, a stąd? O, nie, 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 nie. O, stąd, stąd, stąd. Jeszcze tutaj. A ciupinkę, dobra, i stąd. Nie. Mhm. O, dobra, dobra. Okej, mam jeszcze 3 minuty. Dobra, chociaż wepsniemy się na tą O, ej! To teraz o wiele szybciej mi poszło. Nie spodziewałem się. Dobra. Dobra, mam wybór. Albo tutaj zostaję i już kończę odcinek, ale mam jeszcze 3 minuty. Albo idę na te śnieżki i spadam, bo... Znaczy, nie specjalnie, ale... Dobra. <laughs> Jeśli... Ciekawe, czy teraz jeszcze zdążę jeszcze raz się tam wspiąć, bo wcześniej to był czysty przypadek, fart. Jeśli zdążę, to no, to już tą satysfakcję zachowam i wy też zachowacie na następny odcinek. Tylko wepsniemy się tam. Na tym spróbujemy zakończyć odcinek. Mhm.
I się... Ajajaj. O, dobra, dobra. Ile mam jeszcze czasu? Minutę. Dobra, to zepsniemy się tam. Może. Aha. Tak. Dobra, może tutaj. Piszcie w komentarzu, czy tam coś... O, ej, ej, to są garnki. Za tym pudłem. Coś się za tym. Za tą kolumną. Powiedzcie, czy to coś tam jest nad tym. W sensie tam powyżej, bo ja nie wiem. Dobra, to na tym kończę odcinek. Dzięki za oglądanie. Jak wam się podobało, to nic nie róbcie. <laughs> Ważne, że obejrzeliście. No i zobaczymy się za naprawdę niedługo, bo teraz jeszcze coś muszę załatwić. Więc odcinek kolejny będzie gdzieś tak za może za pół godziny. No, tak, za pół godziny będzie kolejny odcinek. W sensie zacznę kręcić. Teraz muszę wstawić ten odcinek, co teraz kręcę. Więc no, do zobaczenia za te pół godziny. Bajo!